Dzień
Guten Tag, mein Name ist Doktor Werner Voss.
dobry, nazywam się doktor Werner Voss.
Wir prüfen und testen Kosmetika und kosmetische Apparaturen auf ihre Sicherheit und auf ihre Wirksamkeit.
Kontrolujemy i testujemy kosmetyki oraz urządzenia kosmetyczne pod względem ich bezpieczeństwa i skuteczności.
Im Rahmen unserer Tätigkeit haben wir das ZEITGARD Anti-Age Device der Firma L R geprüft und getestet.
W ramach naszej działalności przebadaliśmy oraz przetestowaliśmy ZEITGARD dwa firmy L R.
Also dieses Gerät hat zwei Prinzipien.
To urządzenie działa w oparciu o dwie zasady.
Zum einen einen Massageeffekt über den Funktionskopf und zum anderen kann man die Haut erwärmen und wieder abkühlen.
Po pierwsze, głowica funkcyjna daje efekt masażu, a po drugie, skóra może być ogrzana i ponownie schłodzona.
Der Vibrationskopf sorgt dafür, dass die Haut quasi massiert wird.
Drgająca głowica masuje skórę, dzięki czemu poprawia się mikrocyrkulacja krwi.
Die Massage der Haut führt zu einer verbesserten Durchblutung.
W ten sposób do skóry dociera więcej składników odżywczych, usuwane są substancje zbędne i poziom nawilżenia skóry wyraźnie się zwiększa.
Damit werden mehr Nährstoffe in die Haut hineingebracht, die Schlammhaut entfernt und der Feuchtigkeitsgehalt der Haut nimmt wesentlich zu. Das führt zum zweiten Schritt.
To prowadzi do drugiego kroku.
Wir erwärmen die Haut auf zweiundvierzig Grad und verstärken diese Impulse noch ganz massiv.
Ogrzewamy skórę do czterdziestu dwóch stopni i wzmacniamy jeszcze bardziej te efekty.
Insbesondere den Feuchtigkeitsgehalt der Haut, den wir dann so erhöht haben, dass Inhaltsbestandteile der Kosmetik besser aufgenommen werden können und tiefer in die Haut eindringen können.
Zwłaszcza poziom nawilżenia skóry, który właśnie zwiększyliśmy, sprawia, że składniki kosmetyków mogą być lepiej wchłaniane i głębiej przenikają do skóry.
Der anschließende Schritt, die Hauttemperatur zu vermindern auf sechs Grad mit dem Gerät, führt dazu, dass man einen Effekt in das Bindegewebe bekommt.
Następny krok, czyli obniżenie temperatury skóry, pozwala osiągnąć efekt w tkance łącznej.
Man weiß, dass durch solche Temperaturunterschiede es Effekte gibt, positive Effekte auf das Hautbindegewebe, die letztendlich dazu führen, dass neues Bindegewebe, Kollagen et cetera gebildet wird.
Wiadomo, że poprzez takie różnice temperatur osiągane są efekty, pozytywne efekty dla tkanki łącznej skóry, co ostatecznie prowadzi do tworzenia nowej tkanki łącznej, kolagenu i tym podobnych.
Das heißt, bei einer längeren Anwendungszeit mit diesem Gerät schafft man es, dass das Bindegewebe neue Fasern bildet.
To oznacza, że przy dłuższym okresie stosowania tego urządzenia tkanka łączna może tworzyć nowe włókna.
Und man kann damit die Haut glätten, weil natürlich das Bindegewebe für die Faltenbildung der Haut ganz entscheidend ist.
W ten sposób można wygładzić skórę, ponieważ tkanka łączna ma naturalnie decydujące znaczenie dla powstawania zmarszczek.
Und wenn ich das etwas verbessere und etwas strammer hinbekomme, dann werden kleine und auch teilweise Mimikfalten der Haut wesentlich verbessert.
Jeśli ją trochę poprawimy i ujędrnimy, wówczas można znacząco wygładzić drobne zmarszczki, a częściowo również zmarszczki mimiczne.